Dzisiaj wieczorne myśli, nie poranne, ale wieczorne, ponieważ musieliśmy się przenieść do nowego miejsca, nowego, ale znanego przez nas. Tutaj, uwaga, Wyspy Cham. Wczoraj właśnie byliśmy na Wyspach Cham tutaj. Tam trzeba dojechać, potem dopłynąć taką łódką i po prostu tam mieliśmy super taki dzień w wodzie. Byliśmy na snorkelingu, byliśmy też na takiej plaży, która jest po prostu niesamowicie czysta, taka plaża, która no, turkusowa woda i wspaniałe po prostu koral też do nurkowania, więc jeżeli ktoś lubi nurkowanie, to tam jeszcze można było takie głębsze nurkowanie, nie z rurkami, nie z okularami, tylko też takim z powietrzem, nie wiem, jak to się nazywa teraz. I no, było super, więc polecam tutaj, dosyć tania ta wycieczka tutaj jest. Przepiękna taka natura, no i bardzo czuliśmy się w takim wodnym klimacie, właściwie woda zawładnęła nami, więc takie poczucie właśnie relaksu też, bo woda, ta niebieskość daje taką pełnię, ale też emocji, też było dosyć dużo emocji, więc myślę, że takie połączenie ze swoimi emocjami, u nas akurat w pozytywnym tego sensie, ale no też mieliśmy taką możliwość pomagania, zrozumienia emocji innym. I teraz właśnie takiego zagłębienia się, czy jeżeli ogarną cię jakieś emocje, czy blokujesz je, czy pozwalasz im, że tak powiem, przepłynąć. Jak nawet zrobiłam sobie taką mapkę, co robię, jak jestem emocjonalna. Nie denerwuję się, tylko jak mi jest przykro. Czy pozwalam sobie przejść, że tak powiem, <laughs> nazwanego przeze mnie do jeziora mojego wewnętrznego, czy zatykam i po prostu potem muszę szukać ludzi, którzy mi pomogą odetkać tą drogę. Więc może Wam kiedyś pokażę ten mój rysunek i na czym to polega. W każdym bądź razie wczoraj udało nam się porozmawiać z kimś, kto potrzebował jakby odpłynięcia tych emocji swoich i myślę, że i takiej akceptacji, że nie trzeba tego trzymać, że po prostu jeżeli coś zdarzyło się w życiu, to trzeba to przeżyć, ale nie należy tego trzymać w środku, bo po prostu jakby to wewnętrzne jezioro, które ja to tak nazywam, nasze spokoju i wyciszenia i takiego wewnętrznego spokoju właśnie. Ono się tak zanieczyszcza. I teraz jeżeli trzymamy to długo, no to po prostu się robi ciężkie, taka woda ciężka. Więc trzeba się czasem oczyszczać i najlepiej sobie popłakać czasami, jeżeli się może. Ale ja na przykład mogę się przyznać, że wczoraj właśnie udało mi się trochę popłakać ze względu na to, że właśnie to poczucie bezpieczeństwa, to poczucie bezpieczeństwa chciałabym sobie tak wytworzyć w sobie i tak właśnie udało mi się zrobić taką medytację czucia swojej wewnętrznej siły, bezpieczeństwa i spokoju. I teraz mam nadzieję, że będę ćwiczyć to, jak w sobie to zatrzymać. I polecam właśnie wczorajszy nów w lwie. I teraz czy damy sobie to właśnie to uczucie, czy pozwolimy sobie być w tym uczuciu właśnie takiej swobody może, takiej delikatności, ale też zarazem takiej pewności siebie, bo no, każdy z nas może na chwilę zamknąć oczy i tak poczuć to ja. Nie musimy tego mówić, nie wiem, online czy do kogoś innego, tylko do siebie tak. Czuję siebie, czuję tą swoją wewnętrzną cząstkę, która jest tylko moja. <laughs> I dzięki tej cząstce właśnie tak po prostu ożywiać się do codzienności. Nie, jakby pośród naszych zadań codziennych szukać takiej radości i dzięki tej naszej cząstce tak, o, to mnie ożywia, to pobudza tą moją cząstkę mnie. I jak już będziemy wiedzieli, co jest dla nas taką radością, to wtedy będziemy jakby świadomiej i pełniej tak przeżywać. Więc myślę, że to jest ważne, żeby być takim zaangażowanym w swoje życie. I dzięki temu też możemy cieszyć się z innymi i właśnie poszerzać swoje local community, czy tworzyć jakieś fajne grupy z pasją. Ja na przykład właśnie muzykuję i po prostu wyjęłam swoją gitarę i prześlę taką moją piosenkę, którą kiedyś nagrałam, a dawno jej nie śpiewałam, więc no też poszukuję grup do śpiewania. Właśnie znalazłam też open mic'i tutaj i myślę, że jeszcze na jakieś konkursy wyślę tą piosenkę albo inną, więc tak, no pasja. Czym jest dla Ciebie pasja? Co wspiera Twoją wewnętrzną siłę i taką wewnętrzną radość?
Myślę, że rozświetla to takie wnętrze, że tak aż oczy się otwierają i na pewno wiesz, o co chodzi. <laughs> No więc miłego wieczoru, pozdrowienia tutaj z nadmorza jeszcze raz. Wyspy Cham. Wyspy Cham są tutaj. A tutaj Lady Deep. A tam spadochroniarze. Miłego dnia. Pozdrawiam.